Strony Damian, cześć, z tej strony Damian, witam, Damian, menadżer, tak. Dzisiaj zostałem menadżerem w pizzerii, tak. I oto mój pracownik miesiąca, patrzcie, nie no, on jest zajebisty, kurwa, zajebisty. Please go elf. B, bzz. Nie, proszę odejdź, nie. Ale e, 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 zaraz tam po nich idę. Zaraz tam idę. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Czy wy jesteście normalni? Ile ja na to men... Ile ja na to wydałem? Nie no, ja pierdolę. Oni są nieusłuchani, kur... Oni są, słuchajcie, nieusłuchani. No co wy narobiliście? Wiecie, ile ja to wydałam na to kasy? Grubym, chyba sto tysięcy. Ja pierdolę, nie. Nie chciałem tak. O. No co wy? Pierdolę, co wy robicie? Ja pierdolę, nie. Nie. Widzowie, ja mam dosyć tego. Pierwszy, je, druga minuta nagrywania, a oni już się wygłupiają. No ja pier... Daj. Ja pierdolę. Nie no, ja nie wytrzymam. Ja z nimi nie wytrzymam. Druga minuta nagrywania. Druga, druga minuta nagrywania i już coś. No ja pierdolę, nie. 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 Pierdolę. Jakbym mógł, jakbym mógł, to bym, yy, to bym odszedł i niech robią co chcą, ale nie mogę mu. Przecież mi odbiorą restaurację, jak tak będę robić. Nie. Skąd ten uknął ścianie? Nie, no ja pierdolę, nie, tak się nie da. Tak się po prostu żyć nie da! Nie da! Patrzcie! Nie, widzowie, nie. Te, jeszcze tu się pali! Ten mnie ścianie, nie, ja, ja go.
A ty... Głosuj o wyrzucenie z gry. Ja pierdolę, nie. Nie no, ja nie wytrzymam. Kurwa, ja nie wytrzymam. No co ty robisz? Widzowie, nie, ja mam dosyć. Cztery minuty nagrywania i już. No, no, weźcie to, gaście. A. Nie, ale mnie głowa zabolała, nie. Widzowie, napiszcie coś im, ku... a bo nie mogę. Patrzcie, pali się. Nie, teraz te pizze się nadają do wyrzucenia tylko. Moja firma jest na dnie leży, na dnie. Same ciasto nie no, ja... Ten zginął. Kur... Nie no! Trolują menadżera, ja pie... Nie widzowie! Nie, gdzie ja... Szybko. Przez nich umarłem, no pięknie, nie! Dobrze, że chociaż się w swoim biurze. Ile pizzy nagle? Co jest?
E, e, a może to ja? Ja może. O, mogę ulepszyć swój domek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. O! Otwórz. Co to jest taki? Dmuchany młotek. Co to jest? Kanapka? Wydaj za sto trzynaście. Anuluj. Co to jest?
Będziesz jadła pomidora?
No pracuj. Zmuś do pracy.
Ode mnie, wygniotłam go i poszedł ode mnie.
A ty co? Przepraszam bardzo. A może to ja powinien pracownikom yy, wydawać pieniądze? Co? Dla mnie to spoko. I zaczyna się tak jak na początku filmu. Czy mo... Ja pierdolę nie. No ja pierdolę nie. Dziewiąta minuta filmu. Robi się spokojnie.
O, ja mam tutaj smaka na maka, widzowie. Tata nasz robi obiad. Subskrybujcie, bo dużo osób subskrybuje, no. Bardzo, bardzo wam dziękuję. Już mam dwieście dwadzieścia trzy. Bardzo. Lecimy sto tysięcy, a na sto tysięcy pokazuję twarz bez okularów. Wyłączę na chwilkę kamerę. Zdjąłem okulary. Tylko zdejmę okulary na odcinku jakimś. Bo tak na razie, żeby... Wiecie. Wiecie, o co chodzi. Teraz tak nie mam sensu. Nie, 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 nie mam sensu. Dopiero to zrobię na odcinku, że czas pokazać twarz bez okularów. Jak będzie sto tysięcy. Oczywiście, oczywiście. Dobra, bijaj, bijamy sto tysięcy, subskrybujcie. Na, pokażę nawet, wiecie, prawdziwy przycisk. Dobra. Dobra, ja idę zadzwonić. Dobra, kupuję.
Makijaż to nie, ale chyba najpierw do Tak, chyba najpierw.
Co to jest? iPad! Zachowaj. Maluj. Ja mam iPad. To świetnie, to mogę zadzwonić. Zajebiście, mogę zadzwonić. Drr, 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 drr. E, dzień dobry. E, tak. Proszę? Wojna jest? Wojna na Brookhaven? A to, to ja się dozwoniłem do prezydenta Brookhaven? Jest wojna Brookhaven? A, zapomniałem wam powiedzieć. Pro, przepraszam. Widzowie, y, jest wojna na Brookhaven R P. Robię serię taką. No, i co? Żeby przekazać telefon y, temu y, prezydentowi pizzerii.
Prezydentowi Damianowic?
No, chyba Będzin wróci do Plus Ligi.
Tak? Okej. Ja...
Pierwsza liga Ja nie
To ja wam was połączam. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Na... Tu, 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 tu. Tutaj prezydent Damianowicz, tak słucham. Y, bo prezydent Brookhaven chciał porozmawiać z prezydentem yy, yy, Damianowicz, okej. To rozłącz się, okej. Mm. A, rozmawiają. A, chyba będę musiał już jechać do domu, widzowie. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie! Widzowie. Co ja zrobiłem, patrzcie!
Mama, postaw tu gdzieś obok. Tu. Podniosę pełno, a nikt nie robi.
Lecimy. A!
Bo się poczułem, że nie robi. Jeszcze kurwa tam się
Widzowie. Mm, widzi, widzimy się rano. Widzimy się rano.
Jak będzie wrócić.
Plus Ligę wygrało.
Słoneczko wstaje fajnie.
Pierwszy mecz wygrali Plus.
I idziemy menadżerować trochę sobie.
Na wszystkiego się może i z kim pieczyk.
Z tym, z Bielskiem, B B T, B B T S Bielsko, Bielsko też grało.
Co to są?
Jaki? B B T S Bielsko, oni też grali w Plus Lidze.
Dobra, idę sobie.
No tak, czytam C Z to.
To Bielsko nie wejdzie.
No chyba, że Bielsko teraz wygra, no to będą grali o trzeciego, tak jak, tak jak ten, nie?
Specjalne miejsce dla menadżera. Zaczekajcie. Eee, e, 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 to jeszcze nie obsłużył tego. Bardzo pana przepraszam. Już obsługuję.
Strasznie ci idę z tymi śmieciami. Aż to już śmierdzi. Wezmę jeszcze prawie do tego drugiego, co jest mniej, to wezmę te siki z łazienki.
O, i zwiąż tam. I to jeszcze te, a to są zepsute ziemniaki?
No. Tak, można by je wywalić.
To też do tego worka. Wszystko razem. To są dwa worki. Jeszcze te brudy. Te brudy, jak to się jeszcze je wy, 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 O.
Idę się wysikać i idę po śmieciami.
Klucze masz?
No nie, muszę to wziąć. Znaczy od auta, bo w aucie jest klucz.
O. Dobra, to tam jest, jest Damiana klucz, to też go weź. To Damiana też weź, Kasiu. Dam ci kartę.
Proszę, nie śmiej się, nie śmiejcie się z mojego auta.
Tylko patrz, żeby ci się zamkło auto, wiesz?
On tak wygląda. Co się stało? Co się stało? Napatrzcie się. Ja uwielbiam z serem. Co się... Powiedz, co się stało? Mam bonusa. Co? Co ja ci zrobiłam? Bo chyba dobrze ogłosiłem cię pracownikiem yy, dnia. No o co ci więc chodzi?
Ziemniaki się gotują, to Kasia raz, dwa, trzy przyjdź, żeby wygotowała.
Widzowie, ja tego...
Damian, napij się tego soku, bo wyleci. Nie psuj mi tego telefonu, słyszysz? No.
Widzowie, ja nic nie rozumiem. Przecież byłem mu... Ogłosiłem pracownikiem dnia. O co im?
Ten sok by wypił jeszcze.
Jezus Maria, wstawaj.
Rozpieprzaj to wszystko.
A ona czemu tam stoi? Co? Idę to jak najszybciej do, do menadżera. Ej, ile chce mnie wyrzucić?
Widzowie, jako wasz menadżer. A fajnie jest się tak przejść, tak wiecie. Mm. Widzowie, to co ja mam robić? O wiem. Popiszę się z moim przyjacielem. O, tak będzie najlepiej. Dobra. Ach. Dobra, albo wiem, pokażę. To jest mój konto na Robloxie. Jak chcecie mnie dodać, nazywa się Damian Games. Damian, Damian. Hmm. Opuść. Teraz słuchajcie. Mm. O, wy, wypłać zarobki.
No idę, tylko muszę sobie jakąś jakieś spodnie włożyć albo coś.
Zarobki.
Nie, bo obiad będzie mama.
Zarobki.
No już, no ile będę przecież piętnaście minut, nawet nie, pięć minut.
Na razie się wyłączę, widzowie.
No to włożę coś na dupę. Jak mam jeszcze białą bluzkę.
Dobra.
To takich gacie włożyć choćby te, wszystko jedno. Nie wiem, czy nawet czy w papuciach nie pójdę, bo nie będę butów wkładać.
No, wiecie, widzowie.
A ty co, przecież?
No będę buty wkładać?
Menadżer jak to menadżer.
Co to?
Napisu
Damian, daj no mi telefon.
już me
Gdzie jest mój orangę?
na
Damiana, gdzie jest mój orangę?
gdzie
Tosia, tyś miał orangę.
menadżer.
Wczoraj.
Menadżer.
No, od niego wzięłaś, nie? Czy on miał?
No to najpierw wyjąć to.
Ja nagrywam też serię z Brookhaven. Jak wiecie. Tu można nawet zmienić kolor całkowicie, kurwa.
A te brudy to do tego dużego.
Wiem.
Damian, telefon mi miałeś dać, dawaj raz, dwa.
Dobra, widzowie. Dobra, widzowie, ja się z wami żegnam. Cześć i na razie. Nara!
To już tam to.